Witajcie rodacy! Campingaz Select 3 EXS to najnowszy grill tego producenta. Przyjrzyjmy mu się zatem dokładnie. Zapraszam do recenzji, będzie ciekawie. Grill przychodzi do nas w takim kartonie i jak na wymiary całości pudło naprawdę małe. Całość zabezpieczona na czas transportu jest wzorowo, nic tu nie lata, wszystko siedzi sztywno i bezpiecznie. W środku otrzymaliśmy kartę gwarancyjną i instrukcję montażu. Ta jest bardzo precyzyjnie napisana i krok po kroku poprowadzi nas przez cały proces. Zarezerwujcie sobie jedynie minimum 2 godziny, by te wszystkie elementy poskładać. Tak wygląda grill od razu po złożeniu i całość to w głównej mierze mocna stal i aluminium pomalowane na szary kolor. Spasowanie wszystkich elementów stoi na dobrym poziomie. Waga 66 kg, więc jest to naprawdę mocna i wytrzymała konstrukcja. Szkoda, że YouTube nie pozwala dotknąć, sami byście to poczuli. Po lewej stronie mamy pustą około 20 cm półkę, która wytrzyma każde takie grillowe obciążenia. Szkoda, że w tym modelu producent zrezygnował z zaczepów na przodzie. Na szczęście one są, ale w innym miejscu, więc zostańcie ze mną. Warto jeszcze zajrzeć pod spód, bo tam mamy system, dzięki któremu całą półkę możemy opuścić. Działa to bardzo prosto, dosłownie na jedną śrubę i prowadnicę. Wystarczy lekko unieść półkę, by tą położyć. Fajnie, że producent zadbał tutaj również o mały detal, a mianowicie podczas zamykania nie obijemy grilla, bo tu mamy takie gumowe odbojniki. Po prawej stronie mamy kolejną półkę, jednak ta się nie składa. Ma natomiast w sobie skrytkę z palnikiem, a fachowo mówiąc to kuchenka boczna. Cała konstrukcja Selecta 3 EXS jest modularna, więc i tutaj możemy zdjąć stalowy ruszt palnika, aby później go na przykład umyć. Dodatkowo, jak zwróciliście uwagę, mamy na przodzie elektroniczny zapalnik, więc niepotrzebne nam żadne zapałki. Tutaj, jak widzicie, dysza palnika zakończona jest przeciwwietrzną osłoną zapobiegającą przygasaniu płomienia na całej jej powierzchni. Regulator płomieni mamy z przodu, a dzięki dużemu i bardzo gładko chodzącemu pokrętle dostosujemy sobie bez problemu temperaturę. Z przodu natomiast mamy trzy pokrętła, ale trochę większe. Zapytacie, czemu trzy? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta, bo każdy palnik odpowiada za swoją strefę, lewą, środkową albo prawą. Campingaz dał nam elektroniczną zapalarkę. Przekręćcie pokrętło, wciśnijcie błyskawicę i po paru sekundach mamy ogień w palnikach. Całość nagrzewa się naprawdę bardzo szybko. Tutaj zawdzięczamy to trzem palnikom tubowym ze stali nierdzewnej. Ich otwory są skierowane ku górze, więc bezpośrednio ciepło grzeje nasze jedzenie. Warto też wspomnieć, że dzięki ich symetrycznemu rozmieszczeniu wszędzie będziemy mieć taką samą temperaturę. Dodatkowo producent zaprojektował nowe osłony palników, więc tłuszcz nie będzie kapał na płomienie, co znacząco zredukowało powstawanie żywego ognia.
Zanim szczegółowo przejdziemy do rusztu, zwróciłem uwagę jeszcze na czyszczenie. Mamy tutaj system InstaClean, mianowicie podczas grillowania soki z potraw będą spływać bezpośrednio pod palniki, czyli na tacę ociekową, a niekiedy na boki. Natomiast te boki można całkowicie zdjąć w dosłownie 45 sekund i wrzucić do zmywarki. To samo dotyczy się sporej tacy na dole, a tą wyciągamy od przodu. Tu fajny pomysł Campingaz miał, by nie robić jej płaskiej, a lekko wklęsłą z otworem po prawej stronie. Teraz wszystkie tłuszcze czy zanieczyszczenia będą przez tą dziurkę uciekać i jak otworzymy przednie drzwiczki, to zobaczymy taki plastikowy pojemnik, którego można również szybko wyjąć i zająć się resztkami. Fajny i przemyślany patent, redukujący czas czyszczenia. Po otwarciu drzwiczek od wewnątrz znajdziemy haczyki na jakieś przybory do grillowania czy ścierki. Tutaj swoją drogą te magnetyczne drzwiczki chodzą mega gładko, nawet lekkie podmuchy wiatru mogą je zamknąć. Szkoda, że przy pełnym otwarciu jakoś się nie blokują, ale to już małe czepialstwo z mojej strony. W środku mamy miejsce na dużą 11-kilogramową butlę bez kołnierza i jeszcze trochę miejsca z boku będziecie mieli. Z kolei te otwory na dole są po to, by pasem przytrzymać butlę, by ta się nam nie ruszała. No i w końcu coś skrywa się pod kopułą. Tu mamy dwa mocne, ciężkie i bardzo dobrze wykonane ruszty z emaliowanego żeliwa. Kawałek wyżej półeczka na podpiekanie dodatkowych rzeczy, jak na przykład bułeczki. Łączna powierzchnia grillowania to aż 2500 cm2, tak więc spokojnie rodzina 2 + 2 i nawet znajomi powinni dostać swoje porcje jednocześnie. Z prawej strony mamy żeberkowany, prostokątny ruszt, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby go odwrócić i wtedy mamy płasko jak na patelni. Po lewej stronie, jak zauważyliście, mamy w środku okrągły, zdejmowalny ruszt. Producent nazwał to Culinary Modular i między innymi możemy dokupić wok, gdzie ten posiada nieprzewierającą powłokę, a wykonany jest ze stali węglowej. Od razu zwróćcie uwagę też na głębokie dno, więc przyrządzenie warzyw czy dań kuchni azjatyckiej to będzie pikuś. Sprzęt ten posiada też stylową, nienagrzewającą bambusową rączkę, no i zerknijcie na jej mocowanie. Trzy grube nity, porządna robota. Ostatnim dodatkiem w opakowaniu są dwie gładziutkie drewniane łyżeczki. Ja osobiście uwielbiam ten kamień do pizzy. Miło również, że otrzymaliśmy w pudełku stalowy nóż, więc krojenie po upieczeniu to będzie chwila. Koniec z walką z nożem. Tak wygląda sam kamień i ponownie jakość jego wykonania jest klasy premium, a do tego mamy stalową cienką płytę pozwalającą w bezpieczny sposób ściągnąć pizzę.
To żeliwna patelnia ze zintegrowanym rusztem ze stali nierdzewnej. Spokojnie zmieści się tutaj kurczak w całości, a dzięki wysokim ściankom koniec z rozbryzgami sosu. Super, że ma boczne wylewki, więc nalewanie zalewy nie będzie wiązać się z kapaniem. Całość dodatkowo waży 6 kg, a wykonanie jest takie, że można by z tego zbudować czołg. Również żeliwny i bardzo porządny jest i ten wok. Mamy tutaj głębokie dno, a łączna pojemność to nieco ponad 6 litrów. Campingaz ma w ofercie również stojak do pieczenia kurczaka, a ten wykonany jest ze stali nierdzewnej wysokiej jakości. Ten dzięki swojemu kształtowi pozwala na aromatyzowanie drobiu marynatami i płynami, jak wino czy piwo. Nabita na stojak tusza drobiowa będzie z każdej strony idealnie wypieczona. Producent ma także naczynie do przyrządzania hiszpańskiej paei, ale i nie tylko jej. Patelnia wykonana jest z grubego aluminium, ma nieprzywierającą powierzchnię i jest łatwa do umycia. Spora powierzchnia doskonale nadaje się do przygotowania również risotto, dań z makaronem, śniadań i każdego posiłku na większą liczbę osób. Generalnie każde z pokazanych akcesoriów jest zrobione naprawdę solidnie. Kupując te naczynia możemy być spokojni o ich długowieczność. Wracając do grilla. Fajnie, że Select 3 EXS ma dwa duże kółka i dwa mniejsze z blokadą. Tutaj pomimo dużej wagi transport dzięki nim jest bardzo prosty, za to leci plus. Posmażyłem, popiekłem i poużytkowałem go sobie blisko miesiąc i jest to sprzęt dla każdego, kto kocha grillować. Niezależnie czy z Was jest mistrz gotowania czy amator, będziecie z niego zadowoleni. Szybko się nagrzewa, opieka równo, no i łatwo się go później czyści, co zawsze mnie irytowało w innych konstrukcjach. Również skręcając go można wyłapać sporo fajnych detali i zauważyć dbałość o szczegóły. Kupując go na pewno się nim nie zawiedziecie, a przy odrobinie wprawy dania mogą smakować wyśmienicie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!